Wszystkich z was bić się w łeb
Zjadam scenę, przyznam ci rację, żywieniowe. Podaję ci.
Throw your fucking hands up.
Do Kuba.
SB MAFFIJA.
Pod rekt, nie, pod rekt.
Nie, bo tu jest ten, tu jest lawa zwykła, może tu się zabić, nie, to jest. No. Dobra, chodźcie do Bigli. Nie,
No nie, ja zostaję. <laughs> Chodźcie na tego sila, na tego.
No nie, ja się cykam.
Chciałbyś mieć nasz fame, trochę wyświetleń ci się marzy, ale nawet twój brat bliźniak cię nie kojarzy z twarzy. Latam z kwiatka na kwiatek, melanżuję i się bawię. Twój chłopak jest jak pszczółka, raz okuje i po sprawie. Ja spocony po koncercie, ona i tak czuje miętę. To zawijam ją na hotel, patrz jak pięknie żuje giętę. Numeru ci nie dała nawet gruba co najwyżej zarwiesz nockę i ci
W
Nie,
pod rękę. Twój melanży, branży, portfel chudnie ekspresowo, lecz nie martwi mnie to, skoro działa efekt jojo. Przecież się i se pierdolni w łeb.
Ja
Jestem fanem łamigłówek. Gregor
Chodźcie,
ulubiony rap szczery, ulubiony barber, ulubiony widok, ulubione auto.
Ja też mam
Twoja dupa chce Wiziego, no bo swagiem jest.
No ale gdzie
mała dziwka dojdzie szybciej niż SMS. Gdzie mój cash oślepiam J.
Ja mam
Cola. On przy mnie chuja widzi, bo ja przy nim jestem kolas. Jak szybko ubrudzić kwitę rączki?
No jakieś Krzywda coś tam,
Wiem, ale nie powiem ci. Puszczam nowy projekt bez labelu jak Migos. I to nie tak, że na nim się powtarzam jak Migos. A ty i tak mi powiesz, że za słaby
Od Kuba nareszcie.
Bo wykupiłeś hejta premium.
Ty no ale co ja robię? No pomagam ci.
Każdy ma fokus na ciebie.
Ale wy uciekacie.
Nie, ja ci.
Muza.
Tata zmienił.
Mam już te hajsy, więc jem kraby sałatki. Mam obrzygać wasz rap, żeby zaczął być barwny. Te nowe koty, no to chcą być moim kserem.
Gdzie wy uciekliście?
Tylko jak kupują płyty, to po wiele.
Właśnie
Chcą spróbować, a ja słyszę ziom smakuwa. A ich dupy komentują, co za kutas i małpuje ich, bo by z nimi wygrał orangutan. To jak tak w Warszawce, bo to się samo nasuwa. Mój rap, mój track, mój punch, mój stan, mój flow, mój plan, mój czas, mój smak, mój hajs, mój błąd. Ty chciałbyś mieć jak ja swój tron. Siądziesz na nim, kiedy powiem chuj w to.
Cofnij, cofnij, cofnij.
Mów mi punchline, mów mi punchline. W dowodzie imię Panda, nazwisko Kleinman.
Ja zmieniłem setę, zmieniłem
Ej, podkopują żółwia, podkopują żółwia. Żółwia podkopują.
Jak?
Trzy
Jak żółwia?
Kurde, ja bym tam bił.
Polski rap mi się przejadł, pleja, ale wchodzę na głodzie. Pełno w kieszeniach, naliczyłem greja na twarzowe. Byłeś dobry do teraz, w ogóle idiotę rozkmin. Pokój otwierasz się z tym bólem, jak Komorowski jebany.
Do kiedy ona jest?
Tysięcy w gotówce i euforia. Tłumy sztuk, Mr. Hype, czuję się jak Tommy Gun. Rumiku, porachuję kości w domi graj. Ty to żadne skillsy, masz chuj nie moc. W koło sami, a ty liście jak chcesz, Bóg wie co. Odbiegam od tematu jak Chwilę,
No ale nie mnie.
No i zobacz.
chyba cię pojebało z tym, że to na winę.
SB przyjęło mnie, wiem co jest pięć i co to hip-hop.
Lepsze niż Ronaldinho. Jak lecę się ustaw się wleczesz, jak kurwa znam scenę. Tak jak własną kieszeń, jest pusta. Hej, zawracam te głowy po prostu.
Ej, tutaj, dawajcie.
Nie zawracam, bo bym złamał kręgosłup. Jestem lojalny przez to, zdobyłem pierwszych fanów.
Dawaj.
Więc nie lecę z Dejsem do ciepłych krajów. U mnie jest Biba, obok moja dziewczyna. Dobrze się rozkręciła, ma na imię Ketrina. Chcesz zmiany na lepsze, musisz mieć lepsze skillsy, więc czekaj na zmiany na lepsze jak Bereszyński.
Podobno świat jest mój, a więc idę hen daleko. Ty przejdziesz się w moich butach, sneakerhead, daleko się nie podpalaj. Wypadasz trochę jak żurą, u mnie zachowana równowaga. Przecież to weekend polewam sobie na drugą, zejdź mi z drogi. Wjeżdżam teraz, to nie żadna spowiedź, nie ma przerwa. Bo scena ściemnia, kiedy błyszczę, patrz, upadną ci ręce, trzecia rzecz. Przez dziurę w kieszeni łapie cię frustracja. Hajsy nie spadną z nieba ci, więc jakie Bóg zapłać. Biorę się za siebie i przed siebie, a czas goni więc biorę się w garść, by nie mieli jak na dłoni mnie.
No idź dalej.
Biorę się w garść, w sensie zacisnę pięść, żeby każdy punch mógł.